Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Paulina.
Kończy nam się lipiec, jesteśmy mniej więcej w połowie wakacji i sezonu urlopowego, więc postanowiliśmy uczcić tą jakże piękną datę, jakże te piękne dni jakimś konkursem. I jak postanowiliśmy, tak też czynimy i przychodzimy do Was z konkursem, w którym do wygrania będzie gra Paryż, Miasto Świateł. Na czym polega zadanie <clears throat> konkursowe? Zadanie konkursowe będzie ściśle związane z wydawnictwem, które odpowiada za ten tytuł, czyli z Lacertą. Już mniej więcej gdzieś w tym czasie powinny zacząć się na ekranie Wam pojawiać zdjęcia. Będzie ich dokładnie 10. Są to zdjęcia, które według nas w miarę luźno, no niektóre może ciut bardziej ściśle, nawiązują do 10 tytułów gier, które wydała do tej pory u nas Lacerta. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Należy podać jak najwięcej właściwych tytułów. Oczywiście nie musi to być 10, pod warunkiem, że nikt inny nie zgadnie wszystkich tytułów, będziecie mieli szansę na zwycięzcę. Wygrywa osoba, która poda jak najwięcej tytułów. W przypadku, kiedy będzie takich osób kilka, wygrywa osoba, która jako pierwsza umieści komentarz z największą ilością poprawnych tytułów. Komentarze umieszczamy na naszym fanpage'u facebookowym, pod postem konkursowym. Nie na YouTubie, nie na udostępnieniach, na naszym fanpage'u. Co jeszcze? No, przydałoby się określić datę, do kiedy zbieramy te odpowiedzi. Więc odpowiedzi zbieramy do niedzieli, 2 sierpnia, do 12. O 20 w tą samą niedzielę ogłaszamy wyniki konkursu. No i już w przyszłym tygodniu ktoś będzie mógł się cieszyć nową grą.
Więc wytężajcie komórki mózgowe, trzymamy za Was kciuki.
Nie wszystkie zdjęcia są bardzo oczywiste.
Tak, tutaj troszeczkę poniosła nas fantazja, więc skupcie się, pośledźcie nasz tok myślenia, <laughs> więc no cóż, pozostaje Wam życzyć powodzenia.
Co zrobić? Trzymajcie się.
Na razie.